Dzień dobry. Kolejny dzień, kolejny dzień akcji. Widzicie, za mną już jest postawiony słup. No zobaczcie, jak ładnie wygląda. Słup z gniazdem dla bocianów naprzeciwko domków. A co dzisiaj czeka nas w siedlisku? Dzisiaj czeka nas w siedlisku ścinanie drzewa, także duży projekt, bo duże, wysokie drzewo, które musimy ściąć. Przyjechali już panowie z wyżką, także już to wam zaraz będę pokazywał. No i zobaczcie w ogóle dookoła. Wczoraj wiosna, dzisiaj lato. Szybko się zmieniło. I oto jest drzewo, które będziemy ścinać. Duże drzewo. Bardzo duże drzewo, które jest blisko budynku, więc trzeba ze zwyżki tak jakby kawałek po kawałku ścinać od góry, żeby gałęzie nie spadły, żeby nie uszkodziły dachu. Także taka akcja. O, Freda upolujemy. Hmm. Zobaczcie, chwilę nieuwagi, drzewa nie ma. Myślałem, że to będzie dłużej trwało. Tu było drzewo, nie ma drzewa. Myślałem, że to dłużej będzie trwało, ale kurczę, poszło szybko i teraz zabieramy. Ładujemy teraz drewno na przyczepę. Taki pogrom. Kolejna porcja gałęzi nałożona. Chcę mało dzisiaj kręcę, dużo latania, już chyba z piętnaście razy gałęzie wywoziliśmy. Tutaj zobaczcie, co się dzieje. Ścinaliśmy trochę tego orzecha, żeby gałęzie nie wychodziły na gąd. Bo jak gałęzie wychodzą na gąd, to nawet tutaj widać, że już zaczyna się trochę o tutaj psuć. Nawet kolor jest inny. Także tak, tutaj mamy stertę gałęzi. Tutaj już koparka skończyła robić przekop pod kabel. No a tutaj ścinamy kolejne drzewo. Za dużo urosło. Czekamy jeszcze na żwir, który musimy zasypać do oczyszczalni. Jeszcze mamy z dziesięć kursów z gałęziami.
Dobry, mamy kolejny dzień naszego pobytu w siedlisku. Kolejny dzień wożenia gałęzi. Dobrze jest zacząć w taki sposób o szóstej rano dzień. Tak. Tutaj podcięliśmy trochę dna, bo robił się za duży. I też orzech koło siedemnastki ścięty. A dzisiaj z racji braku skrobaczki do szyb, yy, skrobiemy szyby kremem do rąk. Bo nożem chyba tego nie zrobimy. No dobra, to do dzieła.
Jak widzicie, zrobiła się całkiem spora sterta gałęzi. Jeszcze ostatni kurs i kończymy. Mamy kolejny, mamy kolejny projekt. Na dzień dzisiejszy tutaj widzicie, przyjechała koparka. I to, co będziemy robić, to w tym miejscu chcemy, musimy wybrać trochę ziemi i będziemy sypać na to kamień, żeby było takie przejście. O, żeby zrobić takie przejście ze, ze schodów z dużej stodoły tutaj, żeby nie było błota. Droga się robi, liście i gałęzie się grabią, a ja siadam do śniadania. I co tu dzisiaj jemy? Co my tu mamy? Mamy kaszę standardowo, mamy warzywa. Proszę, tutaj standardowo mamy ser standardowo i mamy zdrową, ekologiczną wędlinkę też standardowo. Także dzień jak co dzień, śniadanie. Smacznego. Sprawdzamy status prac. Zobaczcie, tutaj jest już wybrana ziemia. A wybraliśmy jakieś tam piętnaście dwadzieścia centymetrów. Na dół sypniemy takim kruszywem grubszym, trochę większą frakcją, na górę cieńszą. I będzie bardzo ładne przejście. Także tak. Czekamy teraz na dostawę kruszywa w zasadzie, a w międzyczasie to jeszcze liście grabimy. Gałęzie pozostałości po, po tym, co wczoraj ścięliśmy. Zobaczcie, tutaj było to drzewo. Czekaliśmy się kruszywa. Ta jedzie. Co my tu mamy? To jest taka gruba frakcja, trzydzieści sześćdziesiąt milimetrów, grube kruszywo, a dalej jest takie, taka drobnica.
Do widzenia, dzięki! Alfred, jednak zmieściłeś się do pudełka.
Złomiarze jakby dorwali, to ho, ho, ho.
<laughs> Nie dorwał. To go chowamy.
Nie, kurwa na prycze.
<laughs> I to nie jedno, nie? Tutaj, tutaj postawmy. O, o tu. Zobaczcie, pierwszy przejazd po nowo wysypanej ścieżko drodze. No tak. No po prostu luksusowo się po tym jeździ. No dobra, chwila szczerości od Bartka. Zawsze jak przyjeżdżam do Sobiboru, to się trochę cieszę, ale bardzo się boję tego, co, co mnie tutaj czeka. Yy, ale zawsze jak stąd wyjeżdżam, to jest mi smutno. Yy, jak żyć, można by się zapytać. Jak żyć? Nie wiem. Tu źle, tam niedobrze. Ogólnie bardzo lubię Sobibór. Ma to swoje uroki. Oczywiście wyzwania, ale i uroki. Jednym z wyzwań jest to, że zobaczyłem, że słupek się przekrzywił. I się furtki nie da zamknąć. No, także to trochę tak, kolejna rzecz do naprawy. Dobra, do zobaczenia. Zobaczcie, zrobiliśmy mały detour. Widzieliście kiedyś dwupiętrową ambonę? <laughs> To coś nowego.